30 września 2022 roku BFG ogłosił przymusową restrukturyzację Getin Noble Banku. I można by było powiedzieć, że to jakieś novum, ale w praktyce, jeżeli spojrzymy na ostatnie 10 czy nawet 11 lat sektora finansowego w Polsce, to zwrócimy uwagę na to, że mieliśmy Amber Gold. Można powiedzieć, że to afera sprzed tak naprawdę 11 lat, bo 2012 rok. Następnie mieliśmy Getback, de facto połączony z Getin Noble Bankiem. No wiadomo, tam wcześniej doszło do sprzedaży, ale również prawie 2 miliardy złotych strat ludzi tak naprawdę. Później mamy aferę skoków Wołomin, która została zamieciona pod dywan i do końca nie wiemy, czy rzeczywiście ktoś wyłudzał te pożyczki i dlaczego ten skok upadł i dlaczego ludzie stracili swoje udziały czy swoje pieniądze. Idea Bank, związany również kapitałowo z Getin Noble Bankiem, który mamy w upadłości i tam również przecież klienci mieli roszczenia, choćby sposób na odzyskanie pieniędzy z afery Getback, to między innymi klienci chcieli dochodzić tych pieniędzy z Idea Banku, ponieważ te certyfikaty były sprzedawane właśnie przez pracowników Idea Banku. No i dzisiaj dochodzimy do Getin Noble Banku. Tak naprawdę możemy wyróżnić trzy grupy ludzi, którzy na tej operacji BFG straciły swoje pieniądze. Pierwsza grupa to obligatariusze i akcjonariusze. Oczywiście podejmują oni walkę i słusznie. Natomiast chciałbym Wam przybliżyć, jak to tak naprawdę wyglądało, jak to wygląda czy z opisów w prasie, ale też z moich rozmów z osobami, które faktycznie straciły pieniądze, inwestowały w obligacje. W 2015 roku Getin Noble Bank, można by było powiedzieć, w 2014 roku, 2015 był w dosyć dobrej kondycji finansowej. Pracownicy z miłą chęcią, mając oczywiście targety na sprzedaż obligacji, proponowali swoim klientom właśnie te obligacje, szczególnie tym, którym kończyły się lokaty. No jak wiadomo, na lokatach najczęściej w dużej części pieniądze wówczas trzymali i trzymają dalej ludzie starsi, którzy mają swoje oszczędności, często oszczędności całego życia. I tych historii jest naprawdę sporo. Średnia kwota, za które były kupowane obligacje, to 100-110 tysięcy złotych, jak wynika z artykułów Money. Więc kwota z jednej strony nie jakaś ogromna, ale z drugiej strony trzeba wziąć pod uwagę, że dla części ludzi to były tak naprawdę oszczędności całego życia. I teraz taki klient przychodzi do oddziału banku, założyć kolejną lokatę i dostaje informację, że jest lepszy produkt, który daje potencjalnie wyższy zysk, bezpieczny jak lokata, bo właśnie tak to było przedstawiane, taka umowa jest zawierana na 7 lat, więc nie trzeba później przychodzić do tego oddziału, co 3 miesiące odnawiać tej oferty, więc no, wyglądało to całkiem nieźle. Tym bardziej, że do pewnego momentu faktycznie te obligacje były wykupywane i te oprocentowanie było wypłacane, więc była jakaś historia. Oczywiście nikt nie poinformował Kowalskiego, który przyszedł takie obligacje kupić, o tym, że jest to produkt ryzykowny, wysokiego ryzyka, zupełnie inny od lokaty. Lokata, jak wiadomo, do 100 tysięcy euro jest zabezpieczona i nawet jeżeli bank upadnie, to dostaniemy z powrotem te pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o obligacje korporacyjne, bankowe, korporacyjne, bez znaczenia, w żaden sposób nie są one zabezpieczone. No i dzisiaj mamy taki problem, że 700 milionów złotych, można powiedzieć, że wyparowało. 700 milionów złotych oszczędności ludzi, oszczędności całego życia. To jest związane oczywiście z wielką tragedią tych osób, które zawierzyły, zainwestowały. Tam się pojawiają takie głosy, że no ale że po pierwsze, że te obligacje można było w odpowiednim czasie odsprzedać i zresztą taka też była narracja, że proszę się nie przejmować, że jest to na 7 lat, że w każdym momencie będzie można z zyskiem te obligacje odsprzedać. Oczywiście jak po 2019 roku Getin Noble Bank pojawiły się informacje o złej, już właściwie w 2017, o złej kondycji tego banku, no to te obligacje po prostu ich ceny spadły tak drastycznie. Zresztą nie każdy wie, w jaki sposób na wolnym rynku sprzedać takie obligacje. A to też nie ci ludzie, którzy najczęściej brali te obligacje, to nie były osoby rekiny rynku finansowego, tak? Więc tutaj pojawia się następny problem.
Dzisiaj też czytałem artykuł, w którym wypowiadał się prezes BFG, który, no, w mojej opinii taka dość mocna spychologia. Po pierwsze, że no, ja rozumiem, że BFG odpowiada za stabilność sektora finansowego, ale w żaden sposób roszczenia klientów, roszczenia obligatariuszy w żaden sposób nie biorą tego pod uwagę. To było ich ryzyko, nikogo nie interesuje, w jaki sposób, nie interesuje go, w jaki sposób były sprzedawane te obligacje i nie mam waszego płaszcza, co mi zrobicie. Mniej więcej tak ta narracja wygląda. Jedyną szansą, jaką dostrzegam na to, żeby odzyskać te pieniądze, to jest mis-selling, czyli tak naprawdę sprzedaż, udowodnienie, że kupiliśmy obligacje, a tak naprawdę chcieliśmy lokatę i że pracownik banku, wówczas Getinu, sprzedał nam nie lokatę, której chcieliśmy, czyli produkt bezpieczny, a produkt niebezpieczny, zachęcając nas oczywiście zyskiem, ale nie przedstawiając jednocześnie, w jaki sposób ten produkt może być niebezpieczny. Jeżeli faktycznie wystąpimy z pozwem o taki mis-selling, to stroną pozwaną powinien być wówczas następca prawny, przynajmniej w tej części, bo zaraz przejdziemy do kredytów frankowych, to jest trochę inaczej, Velobank. I wówczas faktycznie możemy rościć o zwrot tych opłat. Czy obligatariuszom to się uda, czy nie, czas pokaże. Drugą grupą kredytobiorców, którym mocno skomplikowała się sytuacja faktyczna po tym, jak Getin wszedł w restrukturyzację, są frankowicze. Mówię frankowicze, a chodzi mi o osoby, które mają kredyt walutowy, bo czy to jest frank, czy euro, dolar, jen, a jak wiemy, Getin Noble Bank miał szeroką paletę, jeżeli chodzi o waluty. Ich sytuacja się dość mocno skomplikowała. Myślę, że tutaj musimy tych klientów podzielić przynajmniej na dwie grupy. Klientów, którzy, a może nawet na więcej, ale przyjmijmy dwie grupy. Klientów, którzy mają nadpłaty na tym kredycie, czyli już w tym momencie spłacili więcej niż kapitał, który otrzymali z banku, i klienci, którzy mają niedopłaty. Jeżeli chodzi o klientów, którzy mają nadpłaty, to ich sytuacja jest następująca. Jeżeli są w procesie, czyli pozwali bank o nieważność tej umowy, to w mojej opinii powinni jak najszybciej zaprzestać spłaty tych kredytów. Oczywiście wiąże się to z ryzykiem, jeżeli nie mają zabezpieczenia tego kredytu, jeżeli przegrają sprawę, jasne, tylko że zobaczcie, jaka jest alternatywa. Alternatywą jest wpłacanie tych pieniędzy do banku i potencjalne nasze roszczenie w stosunku do banku o nadpłatę, którego nie jesteśmy w żadnym stanie skompensować, Rośnie zobowiązanie z banków względem nas, banków restrukturyzacji i w mojej opinii tych pieniędzy ci klienci nie zobaczą. Jest być może taki mała szansa, pracujemy nad tym, natomiast no, nie uchylę jeszcze rąbka tajemnicy, ale obstawiałbym, że większość klientów banku, którzy już mają nadpłatę, nie zobaczą tych nadpłat z Getinu w restrukturyzacji. Drugą grupą klientów frankowych, mówię oczywiście tak jak wcześniej powiedziałem, dość ogólnie frankowych, chodzi o klientów walutowych, to są klienci, którzy mają niedopłatę. I oni są w dosyć dobrej pozycji, bo dotychczas nie spłacili jeszcze tego kapitału, czyli nie spłacili do wysokości kapitału, więc raty nawet, które teraz spłacają, no nie jest to problematyczne, bo wpłacają do wysokości kapitału, te kwoty się, jeżeli wejdą oczywiście w proces, te kwoty się skompensują. No jeżeli nie wejdą w proces, no to oczywiście będą nadpłacać, będą spłacać te kredyty zgodnie z harmonogramem. I tak naprawdę, no wiadomo, że szansa dzisiaj, już o tym nawet nie będę tutaj mówił w tym materiale, szansa na wygranie sprawy frankowej jest bardzo wysoka, ponad 95%. Oczywiście to zależy od kilku kwestii, tutaj też wymaga to szerszej analizy prawnej, nie jest to takie zero-jedynkowe, jakby się wydawało. Natomiast jeżeli spełnia się kilka określonych kryteriów, Getin Noble Bank, z Getinem spokojnie można w tym sądzie wygrać. Więc jeżeli nie mamy nadpłaty, to nie jest taki wielki problem. Z nadpłatą jest większy, ale jeżeli jesteście w procesie, starajcie się zabezpieczać. Wiem, że nie wszystkie sądy zabezpieczają. Mają mętlik w głowie tak naprawdę po zrobieniu tej dłużej restrukturyzacji, bo niektóre problemy prawne pojawiły się po raz pierwszy. Zostało też zadane, co do samej restrukturyzacji, zostało zadane pytanie do TSUE, więc będziemy czekać, no ale umówmy się, no niektórzy nie mają tyle czasu, żeby czekać 2 lata i wpłacać tam raty i tak naprawdę pieniądze, które wpłacą, im przepadną. Więc starajcie się, jeżeli jesteście w procesach, starajcie się być czynni. Jeżeli sąd nie zabezpieczył, ale chociaż starajcie się złożyć o to zabezpieczenie. Część sądów zabezpiecza dalej te raty, dalej sprawy są prowadzone. To nie jest tak, że sprawy zostały wszystkie pozawieszane. Część sędziów przyjęła zasadę, że zawiesza te sprawy, ale większość jednak dalej je prowadzi i dalej wydawane są wyroki przeciwko Getinowi. Także oczywiście dużo się zmieniło, natomiast grunt to jest tutaj nie, ta sytuacja nie jest taka jak sytuacja obligatariuszy. Grunt to się tutaj dobrze przemyśleć swoją sytuację, skontaktować ze swoim prawnikiem i podjąć dobre decyzje. Trzeci rodzaj klientów, klienci, którzy przeszli tak naprawdę do Velobanku. Klienci, którzy bardzo często pozywają banki, nie z tytułu kredytów walutowych, bo te kredyty walutowe właśnie zostały w Getinie w restrukturyzacji, tylko o kredyty złotówkowe, to Velo tak naprawdę wziął na siebie te roszczenia, można tak powiedzieć, z dobrodziejstwem inwentarza, czyli one zostały przeniesione w całości. Jeżeli są klienci, którzy mają roszczenia, choćby z umów ubezpieczeniowych, z zawyżonych kosztów, ze zwrotów prowizji, co ważne, bo jest jeszcze cała masa klientów, którzy nie odzyskali sobie swoich środków, mogą to skutecznie robić właśnie i odzyskiwać te roszczenia z Velobanku. My to robimy, działa jak najbardziej, więc mogę Wam tutaj powiedzieć spokojnie, że wypracowaliśmy tutaj sposób na to, żeby te środki odzyskiwać właśnie z Velobanku. Zresztą nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Po prostu jeżeli macie roszczenia wynikające z mis-sellingu, zawyżonych kosztów, produktów ubezpieczeniowych, z kredytów złotówkowych, to one wszystkie przeszły do tego nowego tworu Velobanku. Już dzisiaj mówi się, że Velobank przygotowuje się do sprzedaży. Zobaczymy, kto kupi ten bank, kto podejmie takie ryzyko, bo no, co tu dużo mówić, Getin jednak był bankiem prowadzonym z nastawieniem tylko i wyłącznie, moim zdaniem, tylko i wyłącznie na wynik i zyski. I efektem tego jest właśnie sprzedaż produktów, czy mis-selling, czy sprzedaż produktów, które klientom nie były potrzebne, czy znacznie zawyżone koszty tych produktów, ubezpieczenia. Ja widziałem ubezpieczenia przy kredytach na 200 tysięcy, gdzie ubezpieczenie tak naprawdę mieliśmy na 60 tysięcy na 2 lata, samo ubezpieczenie na życie. Na wolnym rynku, jak robiliśmy sobie analizę, ile takie ubezpieczenie kosztowałoby na wolnym rynku, okazało się, że ono by kosztowało 1200 zł rocznie. Więc to jakby skala jest, tych nadużyć jest tutaj ogromna. Oczywiście było to nastawione na to, żeby wyciągnąć jak najwięcej z klientów tego banku, ale ten bank też był w taki sposób budowany. Nie zapomnę, to jeszcze było w 2011-2012 roku, no to tak naprawdę pośrednicy wówczas śmiali się, że jak nie dostaniesz nigdzie kredytu hipotecznego, to idź do Getinu, jeżeli masz puls i PESEL, to po prostu dostaniesz kredyt. I to też o czymś świadczy, tak? Jeżeli ktoś ma taki portfel klientów, no to też nie może liczyć na to, że ten bank się utrzymał. Więc można powiedzieć, że były jakieś znamiona tego, że ten bank nie jest prowadzony w sposób prawidłowy i że te nadużycia są. Ostatnią ważną rzeczą, którą warto rozważyć, jest przyszłość Getin Noble Banku w restrukturyzacji.
Jeżeli miałbym obstawiać, to powiedziałbym, że ten bank upadnie. I to pewnie nie jest jakieś wielkie odkrycie, że wcześniej czy później czeka go upadłość. No zobaczcie, zostały tam tylko kredyty walutowe, które większość klientów idzie do sądu, jeżeli nie, to już poszła. Wątpię, żeby ten bank podpisywał jakiekolwiek ugody ze swoimi klientami, więc ten portfel będzie się kurczył i wcześniej czy później ten bank czeka upadłość. I teraz pytanie, jak się przygotować na tą upadłość i dla kogo to jest ważne. Oczywiście jest to ważne dla klientów walutowych, którzy dalej są w Getin Noble Banku. Teraz jeżeli bank upadnie, to będziecie mieli 30 dni na to, żeby zgłosić wasze roszczenia w stosunku do tego banku, bo jeżeli tego nie zrobicie, może zdarzyć się taka sytuacja, że nawet po wygranym procesie frankowym sąd stwierdzi nieważność tej umowy, to może okazać się, że jeżeli tego nie zgłosicie w ciągu 30 dni, to wy będziecie mieli roszczenie, którego nie będziecie w stanie wyegzekwować, natomiast bank będzie miał roszczenie wynikające z wypłaconego kapitału, którego będzie mógł dochodzić. I tutaj widzę bardzo, bardzo duże zagrożenie. Więc zgłoszenie tej wierzytelności jest kluczowe. Termin będzie krótki, o 30 dni. Co wówczas trzeba zrobić? No, trzeba wiedzieć, jaką kwotę wpłaciliście. Cały czas spłacacie raty, więc najlepiej by było zapisywać dokładnie, jaką kwotę do banku wpłaciliście, żeby w tym czasie, w tych 30 dniach do tego syndyka napisać. To jest, myślę, że taka kluczowa rzecz, jeżeli chodzi o przyszłość Getin Noble Banku. Jestem ciekawy Waszych opinii. Jestem ciekawy, czy widzicie jeszcze jakieś inne grupy, które zostały poszkodowane przez tą restrukturyzację Getin Noble Banku. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach. Jeżeli chcielibyście jakichś dodatkowych informacji, również czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia.